Mogą grać dziewczyny, chłopaki i, i, i dużo ludzi jest na, w piłce nożnej i zawsze mój tata jak ciągle, jak mnie nie ma, to chodzi koło tam mojej mamy pracy do, na, na piłkę nożną.
Mundial to, to można powiedzieć, że to jest piłka jak piłka nożna. Mundial może się odbywać w, du w dużej, w dużej pracy jak u, u mojego taty, bo tata zawsze se kręci filmy o mundialu. Dziew, dziewczyny, które grają ją w piłkę nożną. Chłopaki też grają i, i jeśli, jeśli ktoś wygra, więc, więc będzie miał taki świecący puchar.
Żeby, żeby tak się stało, że dostać złoty puchar, trzeba, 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 um, trzeba dużo nabrać siły, żeby grać dużo.
Mistrzostwa świata w Afryce. W piłkę nożną albo w koszykówkę. Jest Ronaldinho dobry, Messi jest dobry. Się dobrze kiwa, bo Messi był zawsze z piłkarzy dobry. Messi jest pierwszy, a Ronaldinho jest drugi, bo on też dobrze gra. Adam.
Krystian, Krystian Lal.
Adam Małysz?